Zdecydowałeś się na zakup instalacji fotowoltaicznej, ale nie wiesz, jakie panele wybrać? Nazywam się Michał Kopyść i chętnie odpowiem na to pytanie. W ostatnich latach coraz większą popularnością w Polsce cieszą się panele monokrystaliczne, które już praktycznie wyparły z rynku moduły polikrystaliczne. Charakteryzują się one ciemniejszym kolorem i jednolitą strukturą ogniw krzemowych. Ich największą zaletą jest lepsza wydajność i wyższa odporność na spadek mocy wraz ze wzrostem temperatury pracy. Wybierając moduły monokrystaliczne, uzyskujemy taką samą moc z mniejszej powierzchni niż w przypadku tych niebieskich, polikrystalicznych. Ma to szczególne znaczenie w przypadku instalacji dachowych, gdzie powierzchnia jest ograniczona. W zależności od technologii, w jakiej wykonane są panele fotowoltaiczne, różnią się one sprawnością przetwarzania energii ze słońca, odpornością na niekorzystne warunki pogodowe oraz żywotnością. Na co zwrócić uwagę, wybierając panele fotowoltaiczne? Po pierwsze, na rodzaj paneli, mono czy polikrystaliczne. Po drugie, na rozmiar, ilość ogniw w jednym module, wagę modułu oraz estetykę wykonania. Jeśli zależy nam na eleganckim wyglądzie, to warto wybrać całe czarne moduły typu full black. Po trzecie, na technologię, w jakiej zostały wykonane. Sięgajmy po najefektywniejsze rozwiązania. MWT to panele bez busbarów, czyli bez szkodliwego ołowiu na powierzchni modułu. Charakteryzują się lepszym odprowadzaniem ciepła. Half cut to moduły z ogniwami ciętymi na pół. Mniejsza powierzchnia ogniwa to mniejszy opór, a dzięki temu niższe straty mocy. PERC to dodatkowa warstwa na spodzie ogniwa, która pozwala wykorzystać również długie fale światła. Takie panele będą lepiej produkować prąd od świtu do zmierzchu. Kolejnym ważnym aspektem, na jaki powinniśmy zwrócić uwagę, jest sprawność. Tu minimum 20%. Sprawdź również gwarancję liniowej sprawności mocy, która mówi o tym, z jaką mocą panele będą działały za 25 lat, a czasem nawet za 30. W przypadku paneli Sunport producent daje taką gwarancję na 82% sprawności po 30 latach. Sama gwarancja na produkt udzielana przez producenta paneli różni się w zależności od marki, może to być około 10 lat. Obejmuje wszystkie wady i błędy produkcyjne. Najlepsze oferty na rynku mają 15-letnią gwarancję. Dla bardziej zaawansowanych należy zwrócić uwagę na parametry techniczne, takie jak moc paneli w warunkach NOCT, czyli warunkach zbliżonych do rzeczywistych. Najlepiej, żeby nie była ona niższa niż 75% startowej mocy, czyli mocy określonej w warunkach testowych STC. Ostatnim, ale jednym z ważniejszych aspektów jest współczynnik temperaturowy, podawany w procentach na stopień Celsjusza. Określa spadek mocy paneli wraz ze wzrostem temperatury o każdy stopień Celsjusza powyżej 25 stopni. Dobre panele fotowoltaiczne charakteryzuje współczynnik temperaturowy niższy niż 0,4% na stopień Celsjusza.